Dzień dobry! Dzień dobry, moje przedszkolaczki. Dzisiaj temat wiosna. Pobawimy się razem. Dzisiaj zaczniemy od głoski sz. Będziemy szumieć. Coraz głośniej, a potem coraz ciszej. Posłuchajcie dokładnie. Sz, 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 sz. Próbujemy z muzyką, do tego dodamy sobie pioseneczkę. Szumi, szumi woda, szumi, szumi las, szumią, szumią pola, szumi wiosny czas. Szumi, szumi woda, szumi, szumi las, szumią, szumią pola, szumi wiosny czas. Bardzo dobrze. A teraz piosenka. O czym? O wiośnie. Posłuchajcie. Wiosna rano z łóżka wstała, halo kwiatki zawołała. Czemu jeszcze w ziemi tkwicie? Może wreszcie się zbudzicie? Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, na grządki wracać czas. Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, powtarzam jeszcze raz. Aha, to piosenka o wiośnie, która budzi jeszcze śpiące kwiaty. Do tej piosenki zrobimy sobie zabawę. Z chusteczek możecie zrobić kwiatki w taki sposób. Chusteczkę trzymamy tak. Teraz na czubku tej chusteczki zawiązujemy gumką recepturką.
I powstaje nam taki śliczny kwiatuszek. Takie kwiatki z chustek możecie sobie porozkładać na dywanie. To będą śpiące kwiatki. Między tymi kwiatkami będziecie podskakiwać w całym refrenie. Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. I możecie swoim kwiatkom pokazywać. Pobudka, pobudka, na grządki wracać czas. Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, powtarzam jeszcze raz. Próbujemy? No to zaczynamy. Na zwrotkach oczywiście nie musicie robić nic, tylko śpiewajcie bardzo wyraźnie. Wiosna rano z łóżka wstała, halo kwiatki zawołała. Czemu jeszcze w ziemi tkwicie? Może wreszcie się zbudzicie? Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, na grządki wracać czas. Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, powtarzam jeszcze raz. Jak się żaden z was nie ruszy, powyciągam was za uszy. Łapcie buty, łapcie kapcie, nie ziewajcie i nie chrapcie. Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, na grządki wracać czas. Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, powtarzam jeszcze raz. Wystawiły kwiatki nosy, jeden goły, drugi bosy. W nowe płatki się ubrały, razem z wiosną zaśpiewały. Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, na grządki wracać czas. Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, wie o tym każdy z nas.
Sprzątnijcie z podłogi kwiatki i ułóżcie w kółeczko swoje maskotki. Oczywiście mogą to być misie, mogą to być lalki, pieski i inne maskotki, jakie tylko macie. Możecie też zaprosić do tej zabawy swoje rodzeństwo albo mamę i tatę. A dzisiaj zabawa w kwiatka, który zaprasza do tańca. Posłuchajcie. Róbcie to, co kwiatek w zabawie. Chodzi kwiatek po polanie, w płatki jest ubrany. Tu się skłoni, tam uklęknie, kto będzie wybrany? Chodzi, chodzi dookoła, raźno podskakuje. Komu kwiatek rączkę poda, ten z nim zatańcuje. I teraz do tańca zapraszamy jakąś maskotkę albo kogoś z domowników. Mhm. I znowu chodzimy po pokoju, udajemy naszego kwiatuszka. Chodzi kwiatek po polanie, w płatki jest ubrany. Tu się skłoni, tam uklęknie, kto będzie wybrany? Chodzi, chodzi dookoła, raźno podskakuje. Komu kwiatek rączki poda, ten z nim zatańcuje. I tańczymy. Chodzi kwiatek po polanie, w płatki jest ubrany. Tu się skłoni, tam uklęknie, kto będzie wybrany? Chodzi, chodzi dookoła, raźno podskakuje. Komu kwiatek rączki poda, ten z nim zatańcuje.
Bardzo Wam dziękuję za tą zabawę. Do widzenia! Pa, pa! Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, na grządki wracać czas. Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, wie o tym każdy z nas.